W dniu dwudziestego piątego maja bieżącego roku w świetlicy szkolnej Liceum Ogólnokształcącego imienia Kazimierza Wielkiego w Kole odbyła się trzydziesta czwarta sesja Rady Powiatu Kolskiego. Obrady otworzył przewodniczący Marek Tomicki, który serdecznie na wstępie powitał wszystkich obecnych. W bloku sprawozdawczo-informacyjnym sesji znalazły się dwa ważne zagadnienia: informacja o realizacji zadań Powiatowego Urzędu Pracy w Kole oraz sprawozdanie z działalności Samodzielnego Publicznego Zakładu Opieki Zdrowotnej w Kole. Podczas trzydziestej czwartej sesji radni Powiatu Kolskiego podjęli trzy uchwały dotyczące wyrażenia zgody na zbycie nieruchomości Powiatu Kolskiego, wprowadzenia zmian w budżecie Powiatu Kolskiego na rok dwa tysiące siedemnasty oraz wprowadzenie zmian w wieloletniej prognozie finansowej na lata dwa tysiące siedemnasty do dwa tysiące dwudziestego siódmego. Wszystkie uchwały zostały podjęte jednogłośnie. Niezwykle miłym akcentem sesji była informacja starosty kolskiego o rozstrzygnięciu konkursu Viva Wielkopolski Senior edycja dwa tysiące siedemnaście, zorganizowanego przez Regionalny Ośrodek Polityki Społecznej w Poznaniu przy współudziale Samorządu Województwa Wielkopolskiego. Jednym z wyróżnionych został kandydat z powiatu kolskiego, pan Kazimierz Kasperkiewicz, od lat działający na rzecz powiatu i miasta Koła, związany z naszym miastem od pięćdziesięciu sześciu lat. Starosta Wieńczysław Oblizajek serdecznie pogratulował dostojnemu seniorowi tego zaszczytnego wyróżnienia, życząc dalszej, owocnej pracy na rzecz naszego środowiska oraz wręczył mu upominek od starostwa powiatowego w Kole.